Nowa aktualizacja, sezon drugi w rozdziale piątym Fortnite'a, darmowe nagrody, w tym darmowy pakiet dla każdego, a to wszystko i naprawdę jeszcze więcej w dzisiejszym filmie, także koniecznie oglądajcie go do końca, żeby nic z tego nie przegapić. Tak samo jeżeli jesteście nowi na tym kanale, no to zasubskrybujcie go wraz z dzwoneczkiem, a jeżeli wy nagle na swoje konto w Fortnite chcielibyście dostać tyle fałdolców, to zostawcie tu łapeczkę do góry i sprawdźmy, ilu nas jest. A jeżeli wy będziecie kupowali coś w Fortnite'owym sklepie, to możecie to zrobić z moim kodzikiem, czyli oczywiście hexokod. I naprawdę dziękuję każdej osobie, która ten kodzik ma wpisany, a teraz zapraszam do oglądania. Więc na samym początku przechodzimy do tematu nowej aktualizacji. No i przez ostatni tydzień generalnie byłem na takich pseudo wakacjach, co już wam mówiłem, i nie miałem wam jak za bardzo omówić tego nowego update'u, także teraz tak pokrótce został wprowadzony nowy sezon Fortnite Festiwalu, no i oczywiście otrzymaliśmy totalnie nowy karnet festiwalowy. Jak się okazuje, no to główną artystką właśnie w tym karnecie jest tak zwana Lady Gaga. No i mamy tutaj przy okazji masę innych bonusowych nagród, które no, na przykład możecie zdobyć chociażby za darmo. Tak samo również w Fortnite'owym sklepie pojawił się też właśnie skin Lady Gagi, co akurat wydaje mi się, że jest naprawdę całkiem spoko opcją. Mamy tutaj oczywiście samego skina, przy okazji gitarkę, następnie emotkę Taniec Deszczu, mikrofon Chromatica i również właśnie ścieżkę jamową. Także wydaje mi się, że akurat całkiem ciekawie i to tak naprawdę tyle, jeśli chodzi o to, co pojawiło się w grze. Natomiast o to, co nadchodzi, no to właśnie po tym update'cie tych rzeczy, które nadchodzą, to pojawiło się naprawdę bardzo dużo. Zaczynając od między innymi ekipaki, która pojawi się w marcu. Jak się okazuje, będzie to właśnie taki oto kotek. Bardziej można by nawet powiedzieć, że jest to po prostu taka pani kotek, ale według mnie skinek jak najbardziej spoko. No i oczywiście będzie on dostępny za marcową ekipakę, ale otrzymaliśmy mega dużo zapowiedzi, jeśli chodzi o sezon drugi w rozdziale piątym Fortnite'a. Także zapewne jeszcze powstanie osobny, do, że tak powiem, materiał na ten temat, lecz właśnie dowiedzieliśmy się między innymi, że tutaj właśnie mamy, można by powiedzieć, że taki obrazek, który nam no, zapowiada to, co będzie w tym sezonie drugim. Ale oczywiście jest to taka, można by powiedzieć, że najmniejsza rzecz, ponieważ chociażby poznaliśmy skiny właśnie z następnego sezonu. Także tutaj widzicie między innymi starter packa, który będzie dostępny w sezonie drugim rozdziału piątego, no i przy okazji pakiet do ratowania świata, gdzie mamy właśnie doktora Winderbota przy okazji z dodatkowymi rzeczami i ten pakiecik prezentuje się naprawdę, ale to naprawdę bardzo fajnie. Lecz najciekawszą rzeczą, która właśnie nadchodzi, jest to właśnie event, który ma odbyć się w grze. Będzie to taki właśnie event, jeśli chodzi o właśnie podbudowanie do sezonu drugiego i otrzymamy na mapie coś takiego. Tak wygląda to naprawdę, ale to naprawdę kozacko. Mamy tutaj właśnie do ogromną rękę, która przy okazji trzyma właśnie tak zwaną puszkę Pandory.
Także no jest to naprawdę bardzo ciekawe i otrzymaliśmy informację, że właśnie będziemy mieli, jak już mówiłem, takie, można by powiedzieć, że mini evencik w grze. Więc kiedy to pudełko się otworzy, no to na mapie zacznie się dziać tak zwany chaos, czyli na mapie między innymi będziemy mieli pioruny, tornada i trzęsienia ziemi. No i generalnie, moi drodzy, no to całość ma być naprawdę całkiem rozbudowana. Przy okazji, no to to się nazywa Titan Hand, więc jest to właśnie ręka jakiegoś tytana. No i generalnie, moi drodzy, no to będzie to również miało animacje takie jak Final Weapon i również Tamper. Także no generalnie zapowiada się to naprawdę bardzo ciekawie. Jeśli rzeczywiście pod mapą Fortnite'a znajdowałby się jakiś tytan, który przy okazji, no, na przykład w przyszłości, no uznajmy, że pod koniec sezonu drugiego, grałby jakąś ważną rolę na przykład w evencie, no myślę, że byłoby to naprawdę, ale to naprawdę bardzo fajne. Przy okazji, moi drodzy, no to potwierdziło się to, że no tak naprawdę następny sezon będzie właśnie w temacie mitologii greckiej, co już praktycznie wiedzieliśmy od początku tego sezonu, tylko że teraz Fortnite jeszcze bardziej nam to potwierdza. Więc generalnie dowiedzieliśmy się, że skiny właśnie między innymi Cerberusa są właśnie potwierdzone, jeśli chodzi o następny karnet bojowy. No i zobaczymy dokładnie, jakie jeszcze, ponieważ może być tego naprawdę bardzo dużo. No i tak naprawdę jesteśmy już dosłownie na końcu obecnego sezonu, co oznacza, że z czasem będziemy tylko i wyłącznie otrzymywali po prostu więcej zapowiedzi. No ale jak już mówiłem, zapewne osobny materiał na temat sezonu drugiego w rozdziale piątym Fortnite'a jeszcze powstanie. No i tak, przechodząc dalej, mamy właśnie taki mieszany temat, czyli po prostu do rzeczy związane z sezonem drugim i przy okazji z darmowymi nagrodami. Także już niedługo, najprawdopodobniej jeszcze gdzieś w tym tygodniu, we wtorek bądź, bądź też w czwartek, zostaną nam dane nowe misje i właśnie w ramach ich ukończenia otrzymamy specjalny plecak Grim Emblem, jak i również właśnie tak zwany Odyssey Origin, czyli ekran wczytywania. No i generalnie będziemy tutaj musieli właśnie zbierać ekrany wczytywania jako takie fragmenty. Jest to coś podobnego do Fortbyte'ów, które były już kiedyś oczywiście dostępne w Fortnite, także no, to powinno się pojawić generalnie w jakoś czwartek, coś takiego, ponieważ wtedy będzie chyba już praktycznie taka dosłownie ostatnia, ostatnia mini aktualizacja, także to akurat myślę, że mega spoko. Teraz takie właśnie szybkie przypomnienie, ponieważ macie, moi drodzy, jeszcze jeden dzień, żeby ukończyć właśnie karnet, no, mini karnet bojowy, właśnie tak zwanej Kałabangi, czyli oczywiście wojowniczych żółwi ninja. No i no, lepiej to zrobić, no bo później te nagrody już oczywiście nie będą dostępne. Oczywiście mamy tutaj między innymi nadal no, plecak Kranga, mamy również w darmowej ścieżce bardzo dużo właśnie emotek, na samym końcu mamy przy okazji bardzo fajną lotnię, także jak najbardziej każdemu polecam to wykonać. Natomiast to jeszcze nie jest wszystko, ponieważ otrzymaliśmy bardzo ciekawą informację związaną z właśnie pakietem startowym dla trybu Lego, tylko że nie będzie to taki do końca pakiet startowy. Więc to, co tutaj widzicie, ma pojawić się również w nowym sezonie i będzie to skin Bright E E właśnie Agent.
Ale moi drodzy, jest bardzo ciekawa rzecz, ponieważ jak się dowiadujemy od leakerów, no to będzie to właśnie starter pack, tylko że będzie to w właśnie formie Lego. I generalnie będzie to bardzo podobne do tego, co otrzymaliśmy na start obecnego rozdziału, czyli że właśnie Epic Games doda to totalnie za darmo dla każdej osoby, czyli no tak jak mieliśmy między innymi właśnie z tym pakietem, no że tak powiem, prze przecieracz szlaków T A I, on się chyba tak nazywał, no i właśnie w tym przypadku będzie to praktycznie identyczna rzecz, czyli po prostu ten pakiet będzie dostępny za darmo w sklepie, no i każda osoba, która go sobie odbierze, no to albo od razu otrzyma tego skina i plecak, albo będzie musiała ewentualnie właśnie, no że tak powiem, wykonać jakieś, nie wiem, jeden, dwa dodatkowe wyzwania, ale no tak czy siak, według mnie jest to naprawdę bardzo spoko sprawa, że takowy pakiecik właśnie otrzymamy totalnie za darmo. No i oczywiście, no, poza tym, że właśnie to będzie w sezonie drugim, to w sezonie drugim również rozpocznie się nowy też sezon właśnie Fortnite yy, Rocket Racingu, w którym będziemy mogli też zdobyć no, kolejnego skina za darmo, czyli oczywiście skina Matthewsa, o którym już wam mówiłem akurat kiedyś, ale no jeśli chodzi o zmiany, które nadchodzą do sezonu drugiego, no to jest tego naprawdę mega dużo i te nagrody prezentują się naprawdę, naprawdę kozacko, patrząc na to, że mamy już między innymi właśnie dwa skiny, które będą do odblokowania za darmo. No i przy okazji, no to też po tym update'cie mniej więcej poznaliśmy troszeczkę takie rozwiązanie fabuły, na przykład mamy coś takiego, czyli że no mniej więcej właśnie bananek został ocalony, naprawdę kozacko. No generalnie troszeczkę się zmieniło przez ten tydzień, ale oczywiście już powracam. No i filmy teraz regularnie z nowości będą się pojawiały, także myślę, że naprawdę spoko. Jak jesteście tu nowi, subujcie kanał z dzwoneczkiem. No i oczywiście, moi drodzy, jeżeli będziecie kupowali na przykład coś z tego nowego sklepu, czyli na przykład Lady Gaga, bądź cokolwiek innego, możecie to zrobić z moim kodzikiem, czyli oczywiście hexokod. No a jeżeli wy obejrzeliście ten film do końca, no to w komentarzu możecie napisać Lego, a ja postaram wam się przypiąć serduszko. I to tyle. No, trzymajcie się. Yo!